Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Dzisiaj o pracy, a właściwie o zmianie pracy. Wiadomo, że praca zawodowa to jest ważny element naszego życia i satysfakcja z tej pracy wpływa na nasze samopoczucie. Podobnie jak w życiu osobistym to, jakiego mamy partnera życiowego, wpływa na nasze zdrowie, zadowolenie z życia. Podobnie jest z pracą zawodową. To, jakiego mamy pracodawcę, bardzo wpływa na nasze samopoczucie i zdrowie. I dlatego jako lekarz z trzydziestotrzyletnim doświadczeniem dzisiaj chciałbym powiedzieć o ośmiu powodach, które powinny zmotywować nas do zmiany pracy, jeśli jesteśmy z tej pracy niezadowoleni. A kiedy jesteśmy niezadowoleni, to za chwilę. Mój przyjaciel, biznesmen z Warszawy, powiedział kiedyś: większość ludzi narzeka na swoją pracę zawodową, ale tylko nieliczni mają odwagę ją zmienić. Witold, dzięki Twoim radom miałem odwagę wielokrotnie zmienić pracę i dziękuję Ci za to. Pierwszym powodem, dla którego powinniśmy rozważyć zmianę pracy, to jest sytuacja, w której stan naszego zdrowia pogarsza się. I tu nie chodzi o klasyczne choroby zawodowe, które są domeną medycyny pracy i powodem, dla których zmieniamy pracę. Tutaj myślę o, o wypaleniu zawodowym, bo we współczesnym świecie większość z nas pracuje głową i niektórzy z nas wypalają się. W Szwecji w ostatnich latach najczęstszą przyczyną długotrwałych zwolnień lekarskich, wielomiesięcznych czy wieloletnich, jest utmattningssyndrom, czyli syndrom wypalenia zawodowego. To jest sytuacja, kiedy z powodu nadmiaru pracy, nadmiaru stresu w pracy, nasze, nasza energia życiowa wypala się, tak jak rozładowują się telefony komórkowe, czy akumulatory w samochodach, czy spalają świece, tak i my się spalamy w, w naszej pracy, zwłaszcza gdy mamy tej pracy za dużo.
I w takiej sytuacji, oczywiście jeśli mamy pracę marzeń, to warto jest podyskutować z, ze swoim przełożonym na temat zmniejszenia ilości pracy, zmniejszenia obciążenia i kontynuować pracę. Natomiast nie wszyscy szefowie są empatyczni, nie wszyscy szefowie dbają o swoich pracowników. Czasami szefowie po prostu dbają tylko o wydajność i wyniki w pracy. Kolejną sytuacją jest, kiedy jesteśmy mobowani. W cywilizowanym świecie e, oczywiście mobbing jest prawnie zabroniony, ale prawo prawem, a życie życiem. I e, nawet w Szwecji, e, która jest krajem, gdzie z reguły przestrzega się prawa i prawa pracownicze są bardzo poważnie traktowane, nie ma tygodnia, żeby do mnie nie zgłosił się pacjent, pacjentka ze łzami w oczach, z bezsennością, z objawami somatycznymi nadmiaru stresu. W, w sytuacji, kiedy jest się mobowanym, nie pomaga rozmowa z toksycznym szefem, związki zawodowe poinformowane próbują mediacji, ale ostatecznie taki pacjent i tak ląduje u lekarza rodzinnego, bo nie jest w stanie po prostu chodzić do pracy, w której toksyczny szef mobuje i przychodzi i oczywiście prosi o zwolnienie lekarskie. Kiedy czujesz się niedowartościowany, niedowartościowana, pracujesz wiele lat u tego samego pracodawcy, zbierasz doświadczenie, szkolisz się, podnosisz swoje kwalifikacje, a pensja jakby stała w, w miejscu. Warto wtedy szukać innego pracodawcy. Jeśli nasz pracodawca nie jest w stanie docenić nasz, naszych kwalifikacji czy naszego wkładu pracy. Kiedy przestajesz się rozwijać. Dla wielu z nas rozwój zawodowy jest im, immanentną cechą pracy.
I jest to bardzo istotne dla ludzi pracujących w zawodach, które wymagają ustawicznych szkoleń, podnoszenia kwalifikacji. Wielu pracodawców tłumaczy się brakiem czasu czy brakiem pieniędzy w sytuacji, kiedy my się domagamy szkoleń wewnętrznych czy, czy szkoleń wewnętrznych, które są znacznie droższe i wymagają oddelegowania pracownika na jakiś czas. I wtedy trzeba się zastanowić, może inny pracodawca jednak zapewni nam szkolenia, które, dzięki którym będziemy rozwijać się. Kiedy czujesz się znudzony, znudzona? Trudno sobie wyobrazić taką sytuację, ale są i takie sytuacje, kiedy pracujemy na zwolnionych obrotach, na pół gwizdka, nie wykorzystujemy w pełni swoich możliwości. Za motywowanie pracownika odpowiadają szefowie, menadżerowie. I ważne jest, żeby to oni motywowali nas do pracy i żebyśmy my czuli się zmotywowani w tej pracy. Kiedy środowisko pracy nie odpowiada ci, wtedy też warto zastanowić się nad zmianą pracy. Wszyscy lubimy komfort. Każdy z nas preferuje dobrze wyposażone, nowocześnie wyposażone gabinety w przychodniach, szpitalach, w biurach, w sklepach, w halach produkcyjnych. Środowisko pracy ma bardzo istotne znaczenie na naszą satysfakcję z wykonywanej pracy. I to chodzi o wszystko, od ergonomicznych foteli po szybkie komputery, od dobrze naświetlonych pomieszczeń z dużymi oknami, gdzie jest światło naturalne, gdzie możemy widzieć, kiedy świeci słońce. Ważne jest, żeby mieć pomieszczenia socjalne dobrze wyposażone.
W Szwecji w tych pomieszczeniach socjalnych można napić się na kawy na tradycyjnej fice. Oczywiście te maszyny do kawy serwują może nie najlepszej jakości kawę, ale w dużych ilościach. Ale w przychodni, w której pracuję, szef zabronił mi posiadania żywego kwiatka w moim gabinecie. W gabinecie, którego okna wychodzą na sąsiedni budynek, a więc nie widzę drzew, zieleni, tylko beton. A ja bardzo lubię kwiaty po to, żeby w ramach mikropauzy w pracy, kiedy moje oczy są zmęczone od patrzenia w komputer, kiedy jestem zmęczony rozmowami z pacjentami, chciałbym mieć żywy kwiatek, ale podobno ze względów epidemiologicznych to jest niemożliwe. Dla lekarzy na przykład podstawowym narzędziem jest teraz komputer i od tego, jakie mamy komputery, czy szybkie, czy z przyjaznym oprogramowaniem, zależy komfort mojej pracy. Pracowałem w różnych przychodniach i w Szwecji, i w Norwegii i nie mogę się nadziwić, jak w takich małych krajach, dla przypomnienia Szwecja ma dziesięć milionów, Norwegia pięć milionów, jest kilkanaście systemów komputerowych. Muszę, muszę ze zdziwieniem przyznać, że czasami zastanawiam się, kto pisał programowanie dla, dla pracowników służby zdrowia, ponieważ większość z tych systemów komputerowych zamiast ułatwiać pracę lekarzowi, tę pracę utrudnia. Wszystko jest ważne dla środowiska pracy, nawet parking, po to, żeby można było zaparkować samochód, jeśli dojeżdżamy do tej, do tej pracy. A więc warto szukać takiego miejsca pracy, w którym czujemy się pod każdym względem komfortowo.
Kiedy odczuwasz brak sensu w tym, co robisz? Na różnych etapach naszego życia mamy różne fazy, również w życiu zawodowym i na pewnym etapie bardzo ważne jest poczucie sensu tego, co robimy. W moim przypadku lekarza z wieloletnim doświadczeniem zawodowym czasami prześladuje pytanie o sens tego, co robię. Pracując w Szwecji, w kraju bogatym, dostatnim, czasami czuję brak sensu tego, co robię. Spotykam wielu pacjentów w wieku siedemdziesiąt plus, osiemdziesiąt plus, dziewięćdziesiąt plus, którym niewiele mogę pomóc, bo nie ma lekarstwa na starość. Wielu pacjentów w Szwecji kolekcjonuje diagnozy, które pozwalają im na długotrwałe zwolnienia lekarskie, czy wręcz na, na förtidspension, czyli odpowiednik polskiej renty. Spotykanie pacjentów, którzy mają głównie problemy socjalne, czy nie są pasywni i niekoniecznie chcą pracować i potrzebują tylko lekarza po to, żeby ten lekarz dał im stosowne zwolnienie czy zaświadczenie po to, żeby usankcjonować ich pasywny stosunek do życia, to przyznam szczerze, nie jest to motywujące dla ambitnego lekarza. Lekarze są po to, żeby leczyć, żeby ratować życie ludzkie. Czasami zastanawiam się, czy nie powinienem zamienić pracy w Szwecji na pracę wolontariusza u mojego przyjaciela, księdza Wojciecha, który od lat pracuje na misji w Tanzanii, wbudował nie tylko piękny kościół, sale katechetyczne, szkołę, ale również duży ośrodek zdrowia i potrzebuje wolontariuszy. Może Powinienem rozważyć pracę w Afryce, może powinienem rozważyć pracę dla Lekarzy Bez Granic po to, żeby poczuć sens tego, co robię. Ostatnim powodem, dla którego powinniśmy rozważyć zmianę pracy, to jest sytuacja, w której dostajemy lepszą ofertę pracy. To jest sytuacja, która zdarza się. Headhunt-, headhunterzy nie, nie próżnują, oni szukają cały czas dobrych pracowników i jeśli już znajdą nas i zaproponują lepszą pracę, to trzeba się zastanowić i przeanalizować wszystkie za i przeciw i pamiętać, że zarobki to nie jest jedyna składowa wynagrodzenia. To są również konieczność dojazdów do pracy lub nie, praca na dystans lub hybrydowa, albo tylko stacjonarna, zakres, zakres obowiązków, lepsze możliwości szkoleń i rozwoju za-, zawodowego, lepsze ubezpieczenia medyczne czy emerytalne, wyższe stanowisko lub większa odpowiedzialność. A więc jest wiele czynników, które wpływają na satysfakcję z pracy, którą wykon-, wykonujemy, a więc nie tylko wynagrodzenie powinno nas kusić do zmiany pracy. Na koniec taka refleksja, że w życiu zawodowym jest tak jak w życiu prywatnym. Satysfakcja z tego życia jest ważna dla naszej satysfakcji i szczęścia. Ale jest jedna różnica. Otóż w życiu osobistym powinniśmy być wierni naszemu stałemu partnerowi, lojalni względem tego partnera. Znaczy, natomiast w życiu zawodowym wierność i lojalność nie obowiązuje. Powinniśmy umawiać się na randki, czyli na interview tak często, jak tylko pojawi się okazja, która, która jest dla nas interesująca. Flirtowanie z innymi pracodawcami to nie jest grzech. To powinno być Zajęcie, które powoduje, że trzymamy rękę na pulsie i wiemy, jaka jest sytuacja w naszej branży i jak specjaliści z naszym wykształceniem, z naszym doświadczeniem zawodowym zarabiają i jakie warunki pracy mają. Na koniec dziękuję Państwu za uwagę. Życzę sukcesów w życiu osobistym i w życiu zawodowym i powodzenia w, w pracy, którą wykonujecie, jeśli jest ona satysfakcjonująca, i odważnej decyzji do zmiany pracy, jeśli wasza dotychczasowa praca jest niesatysfakcjonująca. Dziękuję bardzo. Do widzenia.